Któż jak Bóg? Niezwykłe święto, męczeństwo świętego Jana Chrzciciela. Kościół celowo wybrał to wydarzenie, żeby nas czegoś nauczyć. Czytamy w Ewangelii: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, lecz zaniedbaliście to, co ważniejsze jest w prawie, sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. To zaś należało czynić, a tamtego nie zaniedbywać. Ostatnio sobie pomyślałem o tym, że gdybyśmy mieli porównać pokutę Jana Chrzciciela i Pana Jezusa, to jednak Jan Chrzciciel jest na pierwszym miejscu. To on pokutował, to on poszedł na pustynię, chodził w wielbłądziej skórze, jadł szarańcze i pił miód. Pan Jezus nie pokutował tak dużo jak Jan Chrzciciel. I czy można mu uczynić pewien zarzut z tego względu? Chyba nie. Wydaje się, że ci, którzy poprzedzają wielkie wydarzenia, muszą podejmować większy trud. Wszyscy założyciele zakonów pokutowali więcej, niż zapisywali w regule zakonnej. I myślę sobie też o Panu Jezusie, że w Jego nauczaniu chodziło o to, żeby się ucieszyć z Jego obecności, a na pokutę zawsze jest czas. Zawsze można ją podjąć. Jan Chrzciciel nie był Mesjaszem, Pan Jezus był Mesjaszem. Zostawił nam dużo więcej niż przesłanie o ascezie. Powiedział nam, że dzięki wierze jesteśmy zbawieni. Co więcej, dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, że przestrzeganie prawa i pewna pilność w przestrzeganiu Bożych przykazań zawsze ma mieć na względzie trzy rzeczy: sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. Pan Jezus celowo podkreślił te trzy rzeczy, żeby nikt nie pomyślał, że zbawia się sam. Męczeństwo Jana Chrzciciela to wielkie wydarzenie, zniósł je dzielnie. Dlaczego? Bo był zaprawiony w pokucie. I myślę sobie o nim w ten sposób, że wyrósł na prawdziwego bohatera, człowieka, który zdobył się na wielką odwagę, bo powiedzieć prosto w oczy królowi, że robi źle, to nie lada zadanie. Męczeństwo Jana Chrzciciela. Wielka lekcja dla tych, którzy się boją, którzy nie doceniają pokuty, ale także lekcja dla tych, którzy patrzą na Pana Jezusa, który mówi, że to wszystko jest tylko wtedy z sensem, jeżeli doświadczamy sprawiedliwości, miłosierdzia i wiary. Zostańcie z Bogiem. Któż jak Bóg.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.